I co, Madzia, idziemy sami, tak? Po prostu? Oni już poszli? Chodźcie na ten, chodźcie na jakiś chodnik, tak? Nie idziemy ulicą. No i co, trzeci dzień pobytu. Jakie plany dzisiaj mamy?
Najpierw plaża do obiadu, może wreszcie uda nam się na obiad dojść.
Dobra.
A potem zobaczymy pewnie basen.
A? Dzisiaj to spa, czy nie? Dzisiaj nie.
Nie, chyba jeszcze nie.
Okej. Czy najpierw plaża, potem obiad i potem basen. Tak dość statycznie, tak jak wczoraj, tak?
Tak.
Dobra, dobry plan. W sumie co tu robić? Przyjechaliśmy tu po to, żeby trochę się powylegiwać i odpocząć, tak?
Odpocząć.
A nie robić kilometry.
Może na zakupy wieczorem pójdziemy.
Ciekawe, czy fale będą dzisiaj nad morzem. O, dużą. Jakby były większe niż wczoraj, byłoby fajnie. Dzieciaki miałyby większą frajdę. Dobra, znudziło mi się siedzenie takie statyczne na leżaku. Próbowałem namówić Filipa i Julkę. No mówią, że przyjdą, ale później. Ja już w sumie nie chcę dłużej czekać. Mam zamiar poskakać do wody z tego pomostu. No, idziemy.
Wezmę się spytam chyba, jaka jest cena za banana i za wypożyczenie skutera. To wiem, bananik to jest koszt 25 euro za osobę, a wypożyczenie skuterka to jest 70 euro. Tyle. Słuchajcie, woda ma ze 25 stopni w morzu, ale jest tak słona, że zaczyna po prostu piec mi skóra. Idę sobie skoczyć pod prysznic. Zaraz wam pokażę. Taki normalny przyplażowy, ale woda tam ma nie wiem czy 10 stopni. Naprawdę orzeźwia. I co? Zimna?
No jak?
No trochę zimna, nie? No, dobra, teraz ja. O kurczę. No, zbiera oddech. Ale na spieczone barki jak kompres. O, ale... A powiem ci, na spieczoną skórę jak kompres taki działa. Idźcie, idźcie, tam są takie podwójne są też, nie? Małżeńskie, jak się mówi, nie? <laughs> No nie, ja sobie jaja robię, nie? Dobra, idziemy coś zjeść z Filipem i zaraz poskaczemy tam chyba z tego, no.
I burger coś.
No my się też tak już myślałem, żeby tego hamburgera sobie zrobić. Ewentualnie jeszcze...
Te parówki wyglądają dobrze.
No bo tam są do hot dogów.
No to są.
Dobra, jakieś owoce chyba zjem i potem skoczymy tam poskoczyć, skakać razem. Dobra, po kilku statycznych minutach idziemy wszyscy razem poskakać z tego molo. Namówiłem Filipa, Martynę i Julkę.
Ja nie musiałem być namawiany, na spokojnie.
Co?
Nie musiałem być namawiany.
No, Filip nie musiał być namawiany. No ale wspomniałem o tym już wczoraj, nie? A tak naprawdę idzie dopiero dzisiaj, więc jakieś tam obawy były, nie?
Sorry.
No, Filip obiecał, że skoczy z tego dużego mostu.
Takiego nie było, ale spoko.
Poczekamy tylko na mamę, żeby Filipa, nie? Żeby bardziej osiwiała. Tak sam nie będzie skakał przecież, bo to bez sensu. No czemu nie wziąłeś sobie klapek?
No bo nie mam od pokoju.
A. Co ty, to jest mordęga. Ja się już wczoraj nauczyłem, że tutaj się po prostu na bosaka nie chodzi, bo to grozi poparzeniem stóp.
O, tamten skoczył, widziałeś, Filip? No, dawaj, wal, bo ja chcę nagrać. Ale poszedł! Nawet jeszcze nie wypłynął. Poszła! No, Martyna. O, dobrze. No to teraz ja. No, uwaga, Jula. O! Ratownik! O! Dawaj, Bartek. Jezus Maria! Bartek! O, wszystko w porządku.
Babcio! Filip, Paweł udaje, że to nie, ratuj go.
Patrz.
Sorry widzowie.
Sorry widzowie, nie skacze Filip, nie skacze ja. Ale Ja wiem, że jest taka strona, tutaj skaczą mimo wszystko. No ta, wiesz, ta delikatna adrenalinka. No to mi, ja bym skoczył, Filip. No to skoczę.
Nie, nie skoczysz.
No czemu nie?
Nie.
No raz.
Powiedziałam ci, że nie. Idziemy stąd.
Dobra, to idziemy, no. Aż po to właśnie, kobiet się nie bierze nigdzie, bo to psują zabawę, no. Filip, to chodź już, chodź. Przyjdziemy tu jeszcze, no.
Paweł, jak coś się stanie, to normalnie ci tego nie wybaczę.
No Ewelina, przecież my cię tylko trolujemy, Ewelina. Chodź tutaj do mnie. Trolujemy cię. No. Nie, nie skaczemy, nie skaczemy, żartujemy sobie. Przepisów trzeba przestrzegać, no. Już Filip skakał, fikołki robił, to już przegięcie było. Dobra, wracamy. Sukces połowiczny. Ślisko, ślisko! Trzeba uważać, żeby się nie pośliznąć, bo można sobie złamać coś.
Wkładam. O kurde, powiem ci, że fala mnie troszeczkę pogłaskała i mnie po tych kamieniach przeturlała, no. I już czuję, że mam coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra. Przeżyję. Słuchajcie, jest 1:30. Stwierdziliśmy, że wystarczy. Uciekamy do hotelu. Oczywiście na obiedzie nie byliśmy, tak jak wczoraj. Barek tutaj przy plażowy jest tak dobrze zaopatrzony, że stwierdziliśmy, że pójście na obiad się po prostu mija z celem. Ale teraz schodzimy już. Idziemy do akwaparku i tam spróbujemy znaleźć jakiś wolny leżak. Dobra, słuchajcie, powiem wam, jaka mnie konkluzja naszła. Ja wczoraj tego nie zauważyłem, nie wiem jakim cudem, ale wody morza są zajebiście zanieczyszczone. Jak kiedyś oglądałem program na temat ilości plastiku, który pływa w naszych ziemskich oceanach, to no nie wierzyłem w to. Dzisiaj już wierzę. Przy brzegu pływa masę różnego rodzaju plastikowych śmieci, toreb. Nawet nie wiem, co to jest. Ale jest tego naprawdę dużo i dzisiaj zacząłem to zauważać. Także no, śmiecimy, śmiecimy jako gatunek. Słabo to nas świadczy. Jest źle. I co?
Kochanie, czy wziąłeś ręczniki? Dwa?
Nie.
A ile wziąłeś?
Ja nie jednego.
No to jak nie, czekajcie, no to jak nie wziąłeś?
No nie wiem, no to ja... Jula chyba wzięła. Idziemy po ręczniki. Słuchajcie, oczywiście nasze obawy się sprawdziły. Mimo że basen opustoszał, bo jest pora obiadowa, to nie ma żadnych wolnych leżaków. Asia upolowała, co upolowaliście? Dwa? I ten, upolowały... A jak to upolowaliście właściwie? Jakim cudem? Pewnie zajęliście komuś.
Nie, ktoś się zmył, to się pakowałam.
No. A to jest czyje? A to czyje jest? Spróbujemy pobić rekord prędkości. Uwaga! Dobry! Dałeś radę! Dał radę! Karol!
Brawo, Alan. Idzie tato, teraz nagrywamy tatę. A idzie tato, dobra, idzie tutaj. <laughs> Nikogo nie zabiłeś, Adam, spokojnie. <laughs> No jak było? Było dobrze, Karol? Chyba tak było. No, powiedz do kamery powiedz. Chyba było dobrze, Karol mówi. Czyli było dobrze. Słuchajcie, 5:30. Mówię pas. Magda, Ewelina zmyły się już do pokoju. Odpalają jacuzzi. Mówią, schłodzimy się trochę, do 20 mamy ładny kawałek czasu. Troszkę się zrelaksujemy, schłodzimy, odpoczniemy, żeby o 20 zejść na dół, zjeść posiłek. Nie schodzimy o 19, bo wczoraj to była makabra. Więc dzisiaj nauczeni wczorajszym doświadczeniem idziemy godzinę... O, w mordę jasną. No patrzcie, to jest tylko tutaj możliwe. Dobra, nie będę go niepokoił. O 20 schodzimy na kolację. Nie wcześniej. Mamy dość tych kolejek, co były wczoraj. A potem idziemy na jakieś zakupy. Taki mamy plan. Może zahaczymy o morze. Jakby były fajne fale wieczorem, to powiem wam szczerze, że się rozbieram i wskoczę do wody. Także plan mamy zrobiony. Bawimy się dalej. Była ekipa sprzątająca, ale nam łabędzie odwalili.
Tak, ale piękny. No.
Ej, powiem wam, kurde, klasa. No idziemy, kochani.
Ludzie, zamknij tylko ten balkon, okej? Wziąłeś kartę?
Nie, nie wziąłem. Nie wziąłem karty.
No.
No dobrze, dobrze. Gdzie najpierw? Do tego na prawo, tak?
Jesteśmy w świątyni podróbek. Rozpusty. Można tutaj nabyć wszystko.
A to są oryginalne podróbki?
Tak, oryginalne podróbki. O ile podróbka może być oryginalna. Dobra, słuchajcie, ja sobie szukam tych kroksów. O, tam są buty. Ewelina, chodź. Doradzisz mi. No, nie jest krzykliwa? Nie, nie jest krzykliwa, ładna.
Ładna, nie?
Nie, chociaż...
Nie, ale to wiesz, to napis to wszędzie jest, ale Michael Kors to jest taka firma.
Tak, tak. Nie. Tam już ten, Asia już przymierza Karla Lagerfelda klapeczki, nie? <laughs> A jakie ładne te portfele. Ja też sobie teraz wybiorę. Dobra.
A czapki widziałeś?
Czapki?
Nie, bez
Nie. Jezus, dziewczyny narobiły zakupów. Każda wyjdzie z torebką i portmonetką. Dobraną oczywiście pod kolor torebki. Czyli portmonetka dobrana pod kolor... Torebka dobrana pod kolor portmonetki. O, w ten sposób. Zobaczcie, co to się dzieje. Zobaczcie, ja cię kręcę. Już? Proszę, do takiego jeszcze nie masz, o.
Nie mam takiego.
Musisz sobie kupić pod kolor oczu. Taki ten.
Takie pomarańczowe.
Takie pomarańczowe. No słuchajcie, utargowały 5 euro przy zakupie dwóch rzeczy. Wieczór. Także uważam, że zakupy łowy udane. A co tutaj mamy?
Śtiu, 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 śtiu. Okej, ale ja bym musiała ten przymierzyć.
Ej, bo się względnie chyba zaś nie kupię takiego, nie?
O, no trzeba, rączkę będzie sobie smarowała, tak aż się pianka zrobi.
Jest mydło, tak?
A mydełko, no. Ale jakie czarne, czarne. Zdecydowanie czarne. Masz, Madzia, oddaję ci to. Hello, hello. Słuchajcie, wszystko jest dosłownie to samo, co wszędzie. Zaraz zobaczycie. Słuchajcie, jest niesamowicie gorąco. Myślę, że wciąż jest 30 stopni, mimo że mamy 23 z groszami. Chodzi się po okolicy naprawdę jakby się było w piekarniku. Wróciliśmy, dziewczyny jeszcze poszły do lobby na jakiegoś drinka. Ja powiedziałem, że pasuje. Skoczę sobie do jacuzzi, poczytam książkę i myślę, że w ciągu godzinki zakończę dzień. Także dzięki. Widzimy się jutro, nie?